Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Mateusz Urban, ekonomista. Dzień dobry, witamy po raz kolejny.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tym razem na tapet bierzemy kryzys, czy może bardziej potencjalne wizje tego kryzysu, żeby nie przeciągać, walę prosto z mostu, czy Polska może być drugą Wenezuelą?
Zawsze być może, jak to w ekonomii bywa, natomiast na pewno nie będzie. Jest to jakiś pusty frazes, którym straszy się. Wiele, wiele osób lubi używać tego kraju jako jakiś synonim wszystkiego, co w ekonomii, w gospodarce może pójść nie tak i do pewnego stopnia słusznie. Natomiast mówienie, że Polska zaraz, zwłaszcza za rok, za dwa, za trzy, będzie drugą Wenezuelą, to są jakieś mrzonki i no, zdradza kompletne niezrozumienie tematu.
No to właśnie dopytam, dlaczego nie? Konkretnie kawa na ławę, dlaczego taka katastrofalna wizja się raczej nie wydarzy?
Dlatego, że nasze gospodarki zawsze były bardzo różne, zawsze były nastawione na produkcję praktycznie zupełnie różnych dóbr. Jakbym miał jedną przyczynę podać, to przede wszystkim tego, jak polska gospodarka jest zróżnicowana. Nigdy nie byliśmy bardzo nastawieni, nigdy tutaj myślę o okresie po upadku komunizmu, czyli już od przejścia do gospodarki, powiedzieć wolnorynkowej to może troszeczkę za dużo, ale jednak opartej przede wszystkim na prywatnym kapitale. Zawsze mieliśmy, co jest też związane z naszą wielkością jako kraju, jednak sporo różnych branż, gałęzi, czy w przemyśle, czy w usługach, na których się opieramy, a przypadek wenezuelski jednak taki nie jest. To jest kraj, który zdecydowanie poszedł w kilka głównych sektorów, przede wszystkim sektor właśnie wydobycia i do pewnego stopnia obróbki ropy naftowej. Do tego dochodzi też jakość instytucji. Tam jednak instytucje, jak to często bywa w krajach gorzej rozwiniętych, są słabsze i też dają o wiele więcej pola politykom do brania korzyści, tak zwanego szukania renty, jak to ekonomiści określają, czyli korzystania ze wszystkich przywilejów, które daje władza, bądź do których władza daje pośrednio lub bezpośrednio dostęp. Także ja tego w Polsce nie widzę lub widzę w jakimś ograniczonym stopniu, bo to zjawisko oczywiście ma miejsce. Natomiast nawet jeżeli w Polsce doszedłby do władzy jakiś ultra populista, który głosiłby bardzo radykalne potrzebę radykalnych zmian, zwiększenia wydatków socjalnych w ilości nieporównywalnej do tego, co dzieje się teraz, to problemy by były, to jakby tutaj nie ma co się czarować, prawda? Matematyki i ekonomii, praw ekonomii się nie oszuka. Natomiast wieszczenie, że zwiększenie wydatków socjalnych nawet powiedzmy o 40 miliardów złotych sprawi, że zbankrutujemy w przyszłym roku czy w roku następnym, no to jest po prostu mydlenie ludziom oczu i jakaś taka szarlataneria ekonomiczna.
W takim razie znacznie myślę, że bliższy i już chyba nie taki szarlatański argument, czy Polska może być drugą Grecją?
Tutaj rzeczywiście mamy do czynienia z czymś, co jest nam bliższe i można powiedzieć geograficznie i też bardziej znamy kraj, jednak jest też krajem europejskim, więc tutaj dla wielu osób wydaje się to zdecydowanie bardziej prawdopodobne, że idziemy po ścieżce greckiej. Tutaj już nie byłbym tak bardzo zdecydowany, jeśli chodzi o mówienie nie, nie będziemy na pewno nigdy, bo rzeczywiście i w Grecji też się tak wydawało, że nic złego nie może się stać. Oni byli bardzo chwaleni przez instytucje międzynarodowe, potem jak dołączyli do euro, przecież dostali nawet olimpiadę, to też był dla nich bardzo duży symbol wkroczenia do tej pierwszej ligi państw. Natomiast mechanizm, który zadziałał w Grecji, rzeczywiście jest troszkę inny niż mógłby zadziałać w Polsce. Przede wszystkim dlatego, że u nich dołączenie do strefy euro obniżyło tą tak zwaną percepcję ryzyka, co sprawiło, że wielu inwestorów na czele z bankami zaczęło w cudzysłowie pompować tam pieniądze, co Grecy wykorzystywali bardzo, bardzo chętnie, zwłaszcza na zwiększenie swojej konsumpcji, na przykład import samochodów z Niemiec, to stał się też jakimś wyznacznikiem społecznym. Wiele osób, to jest też może na osobną dyskusję, ale wskazuje rolę euro w tym, że ten kryzys u nich się stał. Ale co ciekawe, jeżeli popatrzymy na samą reakcję Greków na euro i nawet po kryzysie pytano ich często, czy wróciliby do drachmy, do swojej poprzedniej waluty, to mówili nie, nie, dlatego że euro wiąże ręce ich politykom, nie są w stanie rozwadniać tej waluty, czyli po prostu mają ten taki kaganiec na inflacji, co dla nich było zmorą przez wiele, wiele lat przed wstąpieniem do strefy euro. To jest podobna troszeczkę historia jak w Ameryce Południowej też wprowadzono pewne sztywne kursy wymiany walut właśnie po to, żeby zapobiec inflacji. Natomiast Grecy pomimo tego kryzysu, tego wszystkiego, co tam się stało, rzeczywiście nie żałują W większości przynajmniej przyjęcia euro, ale tamten mechanizm właśnie dużego boomu kredytowego, który nie przyczynia się do wzrostu produktywności gospodarki, tylko jest w zasadzie przejadany, to się też oczywiście było powiązane z populizmem i z partiami, które zaczęły trochę taki wyścig na obietnice socjalne połączyło. I tutaj w tym elemencie rzeczywiście widać podobieństwo pomiędzy Polską i Grecją. Może to jeszcze nie jest ten etap, tutaj zaznaczę, ale podobieństwa są widoczne. Natomiast jeszcze jedna rzecz, to jest to, o czym już do pewnego stopnia powiedziałem, to znaczy to, że Polska jest bardzo zdywersyfikowaną gospodarką, to jest rzecz numer jeden, a rzecz numer dwa jest taka, że mamy bardzo duży udział eksportu w produkcie krajowym i przy wychodzeniu z kryzysu, czy może nawet nie z kryzysu, ale z jakiegoś zastoju gospodarczego, ten wzrost eksportu bardzo często jest kluczowy i w Grecji po prostu no nie udało się tego zrobić. Oni są jednak gospodarką bardziej nastawioną na turystykę, czy jakieś podstawowe artykuły spożywcze, jak oliwki, mają jakiś przemysł, natomiast nie jest to nic porównywalnego do tego, co jest w Polsce. Do tego dodajmy też u nas no, bardzo silne powiązania, zwłaszcza z Niemcami i większymi krajami europejskimi, jeśli chodzi z Czechami też, jeśli chodzi o naszą wymianę handlową, co jednak sprawia, że będziemy w o wiele większy sposób uodpornieni na jakiś duży kryzys, nawet związany z tym, że przesadzimy mocno z wydatkami, zaczną się wątpliwości na rynkach zachodnich, jeśli chodzi o obsługę naszego długu, podskoczy nam trochę ten koszt, wejdziemy w te deficyty bardzo, bardzo wysokie, ale to nie powinno powodować no, kryzysu, który zetnie nam PKB o 1/3, w zasadzie tak jak to się stało w Grecji.
Ja za chwilę dopytam jeszcze o to euro, natomiast pozostając w temacie potencjalnego kryzysu w Polsce. Co w takim razie, czy jest taki czynnik, który rzeczywiście w naszym konkretnym polskim przypadku mógłby spowodować, może nie taki, jak tutaj powiedziałeś, kryzys na zasadzie ścięcie PKB o 1/3, ale jednak dosyć wyraźną recesję?
Wydaje mi się, że główne zagrożenia, jakie są w Polsce, jeśli chodzi o, mówisz, gwałtowną recesję, no to są jednak bardzo duże problemy u naszych partnerów handlowych, czyli podcięcie nam tego silnika, silnika wzrostu, którym do tej pory był przede wszystkim eksport, ale to wydaje mi się, że to by nie wystarczyło jako jeden, to by musiała być kombinacja pewnych czynników.
Myślę, że musiałoby się coś bardzo poważnego stać albo na linii USA-Chiny, albo powiedzmy bezumowny Brexit, który no, sprawia, że mamy o wiele większe problemy w handlu z Wielką Brytanią. To się też przekłada na wzrost niepewności, wyceny ryzyka na rynkach finansowych. Pieniądze odpływają z rynków takich właśnie jak Polska do Szwajcarii, do Stanów Zjednoczonych. Nasza waluta mocno, mocno nurkuje wtedy. Przy problemach bardzo mocnych Niemiec spada nam eksport, nasze stopy długoterminowe, czyli te determinowane właśnie na rynkach światowych, to jak drogo czy jak tanio jesteśmy w stanie pożyczać, żeby zasypywać naszą dziurę budżetową, no mogłyby naprawdę pociągnąć budżet też w dół, bo to jest troszeczkę takie zamknięte koło, że w momencie, w którym zaufanie do nas spada, koszt obsługi długu wzrasta, nasz budżet wygląda jeszcze gorzej, więc to zaufanie znowu jest podkopywane i tak dalej, i tak dalej. Może dojść do takiej spirali. Natomiast na ten moment wydaje mi się, że to musiałoby być bardzo, tak parafrazując, seria niefortunnych zdarzeń dosyć niedaleko w czasie oddalonych, żebyśmy mieli do czynienia z dużą recesją i kryzysem w Polsce.
Czy jeżeli mniejsza bądź większa, ale jednak recesja w Polsce się pojawi, to zmusi to rząd do wyraźnego obcięcia wydatków socjalnych? Tu dodam od razu, że wiele osób negatywnie nastawionych do najróżniejszych programów socjalnych niemalże tak czeka, kiedy to utną wszystko, bo przyjdą te problemy i utną, rząd to wywali. Czy tak musi być?
Nie musi tak być. Nie, powiedziałbym, niestety nie musi tak być i jeżeli taki scenariusz by się zmaterializował, to wydaje mi się, że niestety tak by się nie stało, że wydatki, które zostałyby obcięte w pierwszej kolejności, to nie byłyby tak zwane wydatki sztywne, bo w momencie, w którym rząd zobowiązuje się do wieloletniego finansowania, powiedzmy 13 emerytury, no to wiąże sobie ręce i to takim najmocniejszym węzłem politycznym, to znaczy politycznej wiarygodności, zwłaszcza jeżeli obieca się ludziom pieniądze i to w konkretnej ilości, w konkretnym momencie, no to ktoś przyjdzie, zwłaszcza jakiś reporter, jak nie z jednej strony, to z drugiej i zapyta, no dobrze, obiecaliście, że będzie trzynastka, a tutaj nie ma. To jest trochę też w tym momencie nawiązanie do tego, co się dzieje z budżetem przyszłorocznym w Polsce. Więc ten nacisk będzie bardzo duży i wydaje mi się, że każda władza, już nawet racjonalnie myśląca, kalkulująca politycznie, powie, no nie, no musimy im to zapłacić, nie możemy się wycofać z 500+, no bo jak to, bo teraz wszyscy mówią, że to utrzymają. W momencie, w którym będziemy mieli do czynienia nawet już ze spadkiem wzrostu do około procenta, pół procenta, nie mówiąc już o zupełnej stagnacji, czy nawet w tak zwanym negatywnym wzroście, czyli po prostu spadkiem tempa PKB poniżej zera, no to będziemy w ogromnych problemach budżetowych właśnie przez te nasze sztywne wydatki, czyli ten socjal, który będzie politycznie bardzo kosztowny do pozbycia się, bo to by w zasadzie oznaczało porażkę w następnych wyborach, więc to musielibyśmy mieć kogoś, kto powie, słuchajcie, musimy to na przykład przeciąć przez pół. Ja wiem, że przegram przez to wybory, no ale jestem w stanie ponieść taką cenę. Bardzo bym chciał mieć kogoś takiego u władzy, ale staram się nie być naiwny, więc wydaje mi się, że większość wydatków, które zostaną ucięte, to są najczęściej te właśnie najbardziej potrzebne, tak zwane zmienne wydatki inwestycyjne, rozwojowe, badania i rozwój. Zmniejszy się zdecydowanie tempo przyrostu środków na służbę zdrowia, będą cięcia w edukacji, w kulturze, w sporcie, w tych wszystkich. Każdy minister dostanie za zadanie ucięcie wydatków o 20% i to odczujemy wszyscy. Także to usztywnianie wydatków w tym momencie jest wiązaniem sobie ręce przez rząd, bo w momencie, w którym przyjdzie spowolnienie, to dokładnie wtedy powinien nastąpić ten moment, w którym takie wydatki wprowadzamy. Może niekoniecznie socjalne, ale właśnie w jakiś sposób pobudzający popyt, przynajmniej w jakimś stopniu. Jeżeli rząd po prostu ma, innymi słowy, jeżeli rząd ma te wydatki zwiększać, to niech to robi w momencie, w którym rzeczywiście jest to potrzebne gospodarce, a nie wtedy, kiedy mamy wzrost 4-5% i to już nie nastąpi. I w momencie, w którym z jednej strony uderzy nas jakaś recesja, z drugiej strony mamy wymagania unijne i też progi długu publicznego zapisane w Konstytucji. Będziemy musieli te wydatki obcinać, to zaczniemy sobie taką, no, kopać taki dół, który się ciągle będzie pogłębiał, bo z jednej strony właśnie spadek wpływów przez problemy gospodarcze, z drugiej strony spadek wydatków rządowych, więc jeszcze mniejszy popyt, no i będziemy mieć troszeczkę do czynienia z taką spiralą. Mam szczerą nadzieję, że taki scenariusz się nie zmaterializuje, natomiast trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie, że rząd tutaj sam kopie dołek, w który może wpaść już niebawem.
Mhm. Wrócę jeszcze do tego euro, zgodnie z obietnicą sprzed paru minut. Czy jeżeli Polska byłaby w strefie euro, to w niektórych scenariuszach potencjalnego nawet kryzysu mogłoby to wyjść naszemu krajowi na dobre. Ponieważ jeszcze raz zaznaczę, wrócę do tego, jakie są powszechne nastroje, opinie w internecie. To znaczy euro jest w 100% złe. Nie ma opcji, żeby w jakiś sposób pomogło. Więc czy są takie scenariusze, w których mogłoby się okazać pomocne?
Nie, bardzo, bardzo chciałbym zaprotestować przeciwko takiemu traktowaniu euro jako jakiejś zero-jedynkowej kwestii. Wydaje mi się, że w większości ona jest jednak niemotywowana merytorycznie, tylko jakimś takim, podszyta jakimś takim dziwnie rozumianym patriotyzmem gospodarczym, że w momencie, w którym mamy własną walutę, to jest jakoś lepiej, a potem się trochę dorabia jakąś taką historię, często związaną z tym, co się stało po kryzysie, czy w trakcie kryzysu ostatniego, którego Polska w zasadzie uniknęła tam recesji, co było związane z dużą deprecjacją złotego. On wtedy spadł w wartości około 30%, co sprawiło, że nasz eksport stał się tańszy i byliśmy w stanie trochę wyjść z tego kryzysu, czy z tego mocnego spowolnienia prawie do 0% tempa wzrostu właśnie przez wzrost kryzysu, bo sytuacja jest zdecydowanie bardziej skomplikowana i wydaje mi się, że każdy, kto zacznie wchodzić w temat euro i jego wpływu na gospodarkę, zobaczy, że tutaj nie ma prostych odpowiedzi, że tu jest zawsze A i B po dwóch różnych stronach i też trzeba szczególnie zwracać uwagę, o jakim kraju mówimy, bo to, że nam udało się wyjść tak dobrze na deprecjacji złotego w 2008-2009 roku, to nie znaczy, że gdyby na przykład Hiszpania była w naszej sytuacji, to też mogłaby sobie na coś takiego pozwolić, bo ona miała na przykład zupełnie inną strukturę na przykład kredytów i zobowiązań za granicą. W momencie, w którym kraj jest zadłużony w innej walucie, załóżmy w euro, i jego waluta w kraju spada o 30%, no to zdecydowana większość firm nie jest w stanie tego długu utrzymać, nie jest w stanie spłacać tych zobowiązań, więc bankrutuje. Także to jest często też konsekwencja kryzysów finansowych. Tutaj też Ameryka Południowa jest dobrym przykładem, gdzie sporo firm po prostu pożyczało, czy nawet Azja w 1997 roku, gdzie te pożyczki w dolarach właśnie denominowane były bardzo duże. W 1998 roku przyszła bardzo duża przecena, poczynając od tajskiego bata przez inne waluty w Azji. No i firmy zaczęły padać jak muchy przez zobowiązania. Więc takie mówienie, że za każdym razem euro i przyczyniło się do kryzysu w Hiszpanii, czy generalnie Europie Południowej i potem w przyszłości będzie się przyczyniać do kryzysu, a zwłaszcza jeszcze łączenie tego z tym, że Niemcy tylko na tym korzystają, jakieś takie insynuacje polityczne, że oni to specjalnie wprowadzili po to, żeby sztucznie sobie konkurencyjność podwyższyć, uważam za bardzo mocno przesadzone, nie oparte tak naprawdę o rzeczywistą, rzetelną analizę.
Przechodząc już do pytania, jaki wpływ to euro miałoby na naszą gospodarkę, no to powtarzając to, co powiedziałem przed chwilą, jest to rzeczywiście skomplikowane i zależy od wielu czynników. Natomiast przede wszystkim jednym, o którym trzeba powiedzieć, to jest ta percepcja ryzyka, o której też już mówiłem. W momencie, w którym jesteśmy w klubie państw euro, to jednak patrzenie na nasz kraj, zwłaszcza inwestorów zagranicznych, się zmienia i skłonność do inwestowania, czy takiego portfelowego, czyli kupowania akcji, obligacji i takiego inwestowania, można powiedzieć, realnego, tak zwanych bezpośrednich inwestycji zagranicznych, gdzie jakaś firma, powiedzmy angielska czy amerykańska, przychodzi do Polski, mówi, dobrze, postawimy tutaj fabrykę, jest już na troszeczkę innym poziomie. Spada też ryzyko walutowe, czyli właśnie tych wahań, które mogą uderzyć tak w jedną, jak i w drugą stronę, co zwiększa efektywność, właśnie też zwiększa skłonność do tych inwestycji. Więc w tym wypadku mogłoby stanowić jakąś poduszkę, że jednak nie bylibyśmy traktowani już troszeczkę tak, jak jesteśmy jeszcze do tej pory, jako jakiś rynek trochę rozwijający się w tej Europie Środkowej, więc jeżeli są jakieś problemy, uciekamy z pieniędzmi, złoty leci na łeb, na szyję, nasza zdolność nabywcza spada, czy konsumentów, turystów, jeżeli wyjeżdżamy za granicę, czy firm, które produkują coś, używając komponentów z zagranicy, bo to też potem wpływa przecież na cenę ostateczną produktu, jeżeli elementy składowe sprowadzane, ich cena rośnie. Więc ten element psychologiczny właśnie pod względem inwestorów, też do pewnego stopnia instytucjonalny, też zmniejszenie ryzyka, w zasadzie eliminacja ryzyka walutowego. Tutaj mogłoby grać na naszą korzyść. Co mnie troszeczkę dziwi, nawet kiedy słucham wypowiedzi członków Rady Polityki Pieniężnej, mówią, że właśnie niskie stopy, sporo jest takiego sentymentu właśnie, że niskie stopy należy utrzymać, że są dobre i w momencie, w którym, ale jednocześnie mówią, że w momencie, w którym dołączymy do strefy euro, no to troszeczkę tracimy tą niezależność monetarną. No dobrze, no ale przecież tam są jeszcze niższe stopy, też są bardzo stabilne przez wiele lat, więc można troszeczkę taki kontrargument tutaj wysnuć, że jednak no, mówią dwie rzeczy, które troszeczkę są ze sobą niespójne. Oczywiście są zrozumiałe, no każdy chce zachować, zwłaszcza jeżeli siedzi w Radzie Polityki Pieniężnej, ma wpływ na politykę monetarną państwa, no to chyba nikt z nas nie chciałby takiego fotela oddać, zwłaszcza jakimś Niemcom. Więc to jest zrozumiałe, jeśli chodzi o o ten aspekt. Natomiast nie przekreślałbym tutaj euro jako korzystnej drogi w przyszłej ścieżce gospodarczej Polski. Ale tak jak mówię, to jest wielowątkowa analiza, trzeba jak najbardziej monitorować nasze zobowiązania i inne nasze makro charakterystyki, żeby podjąć tą decyzję w odpowiednim momencie.
Myślę, że przyjdzie jeszcze czas, w którym nagramy o euro osobny materiał. Zachęcam widzów oczywiście do merytorycznej polemiki w komentarzach. Tymczasem dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.